Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a w dzisiejszym odcinku obiecałem Wam i wreszcie doczekaliście się instrukcji do samochodów R C. Dzisiaj sobie zbudujemy dokładnie ten, sa- ten sam e, samochód, który Wam e, pokazywałem w poprzednich odcinkach. W poprzednim odcinku. Tu są wszystkie części, których potrzebujecie, także zabierajmy się do budowy. Pierwszym krokiem jest, jest belka piętnastka. Oczywiście kolor nie ma znaczenia. Takie jakie tam... W... Nie, przepraszam. Najpierw silnik. Silnik R C od Kady oczywiście. Yy, tu wpinamy w te miejsca piny. Tutaj i tutaj. Yy, teraz dopiero yy, są dwie belki piętnastki. Montujemy je tu. Czekajcie. Te belki nie tak montujemy, tylko Szymon, no pamiętaj się. O, w ten sposób. Tak montujemy te belki. Na razie możemy jedną. O, w ten sposób. Po to, żeby po prostu mieć łatwiej. Teraz aks dziewiątka, jak widzicie, mój jest mocno uwalony. No ale przed chwilą y, testowałem. On jest bardziej tutaj y, s, y, starty, bo tu tarcie działało. Całe tarcie, całe tarcie o tutaj działało na tego aksla. Mm, I też on tak wygląda. Dobra, bierzemy po prostu aksla dziewiątkę, dwa blokery, jeden taki element. Niektóre elementy tutaj są brudne, wybaczcie, ale jeździłem tym po dworzu. Bierzemy jeden taki element Koło dwunastkę i bierzemy na razie jeden taki łącznik. Tak, najpierw łącznik przytykamy do aksla. Mm, aksla tutaj przeprowadzamy. Bierzemy bloker i go tutaj montujemy. Ważne, żeby on nie był jakiś mega luźny, ale też nie był jakiś mega ciasny. No taki w sam raz. Bierzemy koło dwunastkę, zębate oczywiście. Nabrudziłem troszkę. O, w ten sposób. Bierzemy ten element. To jest ważne. Tą częścią, znaczy no może nie jest aż tak ważne, ale no lepiej, żeby tak było. W ten sposób montujemy. Yy, mam nadzieję, że dobrze wszystko zrobiliście. Bierzemy łącznik albo ten element, jak kto woli, ale raczej można łączyć, znaczy tfu, nie łącznik, tylko bloker. Bloker albo ten element, ale lepiej, żeby najpierw był bloker, żeby to nam nie wypadło, ten, ta szara część. I dopiero wtedy montujemy ten element. Możemy przymocować tą drugą belkę piętnastkę i przymocować ten drugi łącznik. O, tak samo nie za ciasno, ale też nie za luźno. I napęd mamy już gotowy. Nie ma tu dyferencjału, jak zauważyliście. Jest jedna połączona oś. Po to, żeby fajnie kręcił bączki. Teraz bierzemy dwa małe aksle dwójki, czyli te bardzo króciutkie czerwone, i wtykamy je tu. Po jednej i po drugiej stronie.
Na razie tych kół nie mocujemy, je na końcu zamocujemy. Eee, teraz bierzemy aksla piątkę. Eee, ważne, żeby on był e, ze stoperem. Brązowy aks piątka ze stoperem. Koło dwu, dwudziestka. No i bloker. Ten mm, aksla najpierw tu dajemy, potem dajemy koło zębate. O. Musimy tutaj wcelować, co nie jest zbyt łatwe. O, ale każdemu powinno się to udać i już mamy napęd podpięty do silnika. I dajemy tylko bloker, żeby ten aks nam się nie wysuwał. No i napęd mamy gotowy. E, teraz cztery długie, te dłuższe niebieskie piny i dwie trójeczki. Robimy dwa takie elementy i mocujemy je tu do tej naszej ramy, do tego naszego napędu. Teraz potrzebny nam jest, potrzebne nam są właściwie dwa takie elementy, <clears throat> dwa aksle czwórki ciemnoszare, też oczywiście z, ze stoperem. Dwa aksle czwórki. Jedna taka belka.
Siódemka i jedna zwykła siódemka. Potrzebne też są dwa zwykłe blokery. I tak, robimy w ten sposób. O. I takie elementy budujemy dwa, ale jak widzicie, ten element jest, jeszcze przyłożę do mikrofonu. Nie wiem, czy to było słychać, ale obciera mega, więc musimy to poluzować. W tym, w tym momencie jest już luźniej. I takie elementy, tak jak mówiłem, robimy sobie e, dwa. Wtykamy w, a nie, w zwykłą belkę. Ważne, żeby ta belka była e, u góry. I teraz, o, teraz potrzebne nam są dodatkowe części. W sensie one są potrzebne do tego samochodu, tylko że nie pokazałem ich Wam teraz. Jest nam potrzebna zębatka czarna. O. Dwa dłuższe niebieskie piny. <clears throat> I dwa takie elementy. Robimy dwa takie elementy. A, a propos jeszcze zębatki, to tutaj sobie zobaczcie, z ząbkami do góry ma być. Dobra, te elementy wtykamy tu. I skręt mamy już prawie gotowy. No, nawet dosyć spory, jak widać. Dobra. Ech, montujemy tutaj tą naszą bel... A, jeszcze taki czerwony element. Znaczy, no, oczywiście nie musi być czerwony. Kolor nie ma znaczenia, jak zawsze. Po prostu taki element. Tu jest, on jest spinem. To jest bardzo ważne. I wtykamy go sobie tu. W ten sposób. I w te, teraz dopiero możemy dać tutaj tą belkę. O.
Teraz cztery te niebieskie axle piny, czyli te krótkie niebieskie piny. Jeden, znaczy właściwie to dwa łączniki. I budujemy dwa takie elementy. I montujemy je tu, jeden, do tego czerwon-, do tego elementu i jeden tu do tej belki. Teraz belkę piątkę montujemy tu. O. Tak. Teraz aksel piątka, bloker i koło dwunastka zębate. Jeszcze dwa niebieskie axle piny, czyli te, tak jak już mówiłem wcześniej, krótsze niebieskie piny i jeden taki element. Te pin, axle piny mocujemy tu do tego czarnego elementu w ten sposób i to mocujemy sobie tutaj. O. Teraz musimy sobie wypośrodkować skręt. Skręt musi być y, równo. Bierzemy tego naszego aksla, tu dajemy ten bloker. Wypośrodkowany musimy mieć skręt. Ważne, żeby aks był w ten sposób i skręt ma być wypośrodkowany.
Yy. I mocujemy sobie tutaj to nasze koło zębate. Dociskamy aksla. Skręt jest wypośrodkowany. Zobaczmy, czy działa. Działa. Tak też działa. Musimy mieć skręt wypośrodkowany. Teraz aksla na chwilę w ten sposób przepychamy. To na razie na bok sobie odkładamy i bierzemy serwomotor wypośrodkowany e, i cztery takie elementy. One też są spinem. Mocujemy je tutaj i tu mocujemy w ten sposób. O. I tak przygotowany silnik mocujemy tutaj do naszej osi. Skręt jest luźny, ale musimy sobie go wypośrodkować, dopchnąć tutaj tego aksla. Bardzo małe luzy są. No i skręt mamy ogarnięty, więc mocujemy go sobie tutaj do naszego, do naszej e, reszty samochodu. Tutaj w te przygotowane wcześniej piny w ten sposób. Teraz bierzemy sobie akumulator. Bierzemy do niego dwie belki piątki, jeden dłuższy niebieski pin, trzy czarne standardowe piny i jeden taki element. Robimy takie coś. Do tego mocujemy belkę i pin. Robimy taką część i Taką część. Tę część mocujemy tu i w naszej konstrukcji najpierw kable sobie w ten sposób robimy. Potem w tej, w tym naszym samochodzie mocujemy akumulator. To musi iść sobie w ten sposób, no nie, tu. I ten element, wa- bardzo ważne, żeby go tak zamocować. O, i ten element mocujemy w ten sposób. No dobra. To zostało nam podłączenie kabli i zamocowanie kół. Napęd podłączamy do portu czerwonego. Skręt do niebieskiego portu. Tutaj te kable, jak ktoś chce, może sobie uporządkować. Teraz koła. Tylne koła, nie tak, tylko ważne, żeby tak je zamocować. O. O. Nie jest to luźne, więc musimy to wszystko troszkę poluzować. Teraz myślę, że jest idealne. Chociaż nie, nadal jest mega ciasne. Dobra, trudno. I przednie koła mocujemy już normalnie. I tutaj bardzo ważne, dajemy bloker, połówka. I nasz samochód jest gotowy. Także sprawdźmy, czy funkcje wszystkie działają. Napęd.
Tu jest bardzo duża prędkość. No i skręt. Dobra, nie. Dobra, i jak widzicie, złożenie takiego samochodu jest banalnie proste. Zajęło yy, za i zajmie Wam to, nie wiem, może z dwadzieścia minut. Także z mojej strony to na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.